Rozdzielczością.
It's pretty good.
What's in high def, Ricky?
Ale jakość.
Look how much clearer it is.
Najpierw poznamy Cory'ego i Trevora oraz zobaczymy ich własny sklep.
New independently owned convenience store. Hi, guys. Tell me how you got started.
Czemu go założyliście?
Well, we were hanging out down at the store a lot, and Dean said we couldn't hang out there.
Staliśmy często pod sklepem u Dina, ale nas przepędzał, więc poszukaliśmy se własnego miejsca, olaliśmy Dina i założyliśmy własny sklep.
We'd have to find someplace else to hang out. So we were just like, screw this, let's just start our own store right down the park.
Fucking stupid, those guys.
Ale debile.
Oh my God, look at Trevor. He looks like an alien.
Boże, Trevor to kosmita.
So what's selling for you these days?
Czym głównie handlujecie?
I'm glad you asked that, Steve.
Dobrze, że pytasz.
Our top sellers are our single cigarettes and these brand new DVDs, and they're all new because they haven't even been out yet.
Najlepiej nam schodzą papierosy na sztuki i nowe płyty DVD, których jeszcze nie ma na rynku.
Corey just admitted to selling illegal DVDs.
Cory się przyznał, że sprzedaje pirackie płyty.
That's brilliant, Corey.
Chwileczkę. Sprzedajecie pirackie DVD i papierosy na sztuki? To nielegalne.
Oh, well, can we take this again? We won't talk about all the illegal stuff.
Możemy to nagrać jeszcze raz?
We'll talk about some of the legal items like air fresheners
Już nie powiemy o nielegalnych rzeczach, tylko o odświeżaczach
No, guys, we're live
toilet paper.
powietrza.
here.
Nie, jesteśmy na żywo. To program o poważnych przedsiębiorcach.
We are real business.
My jesteśmy poważni.
Excuse me, this store is not involved in any illegal activities, including selling single cigarettes for 65 cents each.
Nasz sklep nie prowadzi działalności nielegalnej, takiej jak sprzedaż papierosów na sztuki po 65 centów.
We're open 9 to 6, Monday to Saturday. Let's go. Come on.
I'll have to apologize to our serious business viewers.
Przepraszam wszystkich widzów.
I don't know how a store like this could possibly exist.
Nie wiem, jak taki sklep może istnieć.
I should have done my homework.
Chyba spytam o to Randiego, pełniącego obowiązki strażnika parkingu.
Perhaps we'll ask that question to Randy. Randy here, the associate trailer park supervisor. Were you aware of the illegal activities going on?
Look at that, Randy sucked his gut in.
Randy wciągnął brzuch, widzisz?
Did you see that?
You did.
I'm not responsible for Corey and Trevor.
Nie odpowiadam za Cory'ego i Trevora.
He looks extra hairy on TV, too.
Ale włochaty.
Friggin' idiot!
Debile!
Lips! What were you thinking, Trevor? This is gonna be seen by Narv!
Ej, kurde, co ty sobie myślałeś? Przecież Barbara to zobaczy.
What if Barb sees you renting porno?
Odwal się, bo powiem Barbarze, że od nas pożyczasz pornosy.
Randy! That's a personal thing.
Cicho, to moja sprawa. Randy!
You smell like cheese. Listen, you guys frigged up on live television.
Śmierdolisz serem. Jesteśmy w telewizji na żywo.
Live television.
Hey, you guys, wait a second. We're live. We're live here.
Panowie, jesteśmy na antenie na żywo. Do zobaczenia państwu.
We'll be right back with more. I'm Steve Rogers.